Kolejna inicjatywa pod nazwą Kulinarne przygody drogą do integracji, doposażenie świetlicy wiejskiej w Chlewicach zakończona. W zadanie zaangażowała się grupa inicjatywna, wolontariusze oraz wszyscy mieszkańcy wsi Chlewice przy pomocy operatora lokalnego Stowarzyszenie Nasz Gudzisz.
Lider Pojezierza wychodzi do społeczeństwa, żeby pomagać właśnie takim miejscowościom, które tego potrzebują. I widać, że ta pomoc jest potrzebna, a zarazem jest skuteczna. Widać to, jeżeli chodzi o wyposażenie kuchni, widać to wszystko na sali. Widać, jak społeczeństwo oddolne potrafi dbać o to, co dostaje.
Doposażenie świetlicy w postaci zakupu sprzętu R T V, gier dla dzieci i młodzieży, a także imponujący remont kuchni i doposażenie kuchni w postaci zakupionego sprzętu A G D, mebli i wyposażenia kuchennego sprawi, że mieszkańcom tego sołectwa będzie żyło się lepiej, a świetlica będzie tętnić życiem.
Szanowni goście, szanowni mieszkańcy e, tutaj sołectwa Chlewice, tak naprawdę e, to dzięki Wam, dzięki Waszej inicjatywie, zaangażowaniu, wsparciu możemy dzisiaj tutaj przebywać na tej pięknej świetlicy, że będziecie Państwo tylko tutaj wspominać te dobre rzeczy, tu będą się działy pozytywne rzeczy, te inicjatywy oddolne, które będą później wypływały tutaj na całe społeczeństwo, dzięki czemu Chlewice staną się tutaj jedną, jednym z um, bardziej liczących się sołectw, jeżeli chodzi o działania kulturalne, o imprezy kulturalne, jak i życie społeczne naszej gminy Boleszkowice.
Wszystkim osobom zaangażowanym w realizację i pracę przy projekcie zostały wręczone podziękowania i dyplomy.
Dla liderki zespołu pani Doroty Nowak. Zapraszamy. Następne inicjatywy już będą. siedemnaście jeden. To nie jest koniec tego wszystkiego. Życzę dużo wytrwałości przede wszystkim, zarejestrowania się w starostwie i można góry przenosić.
Wszystkim dziękuję serdecznie, tym, którzy naprawdę chętnie ze mną współpracowali, y, służyli mi pomocą, bo naprawdę żeśmy kawał dobrej roboty zrobili. Mieliśmy dużo wyjazdów, y, patrzeć, co gdzie kupić, po, pokupywać, poprzywozić. I tu, które dziewczyny naprawdę chętnie, kiedy powiem, y, zawsze pomagają i upieką ciasto jak trzeba, y, i przyjdą pomóż. Ja serdecznie wszystkim dziękuję.
Tak. I zapraszamy na środek. Śmiało. A ja mam dzisiaj dla was, proszę bardzo, dzisiaj wszyscy mogą się bawić od was. Raz, dwa, trzy. I uwaga, głośno. Pazurki, skrzydełka, głośno. Teraz tyłem. I w pary, zmieniamy pary, poproszę. Tak. I kręcimy się, o. Tak. I w lewo. Tak. O, co to za mała kaczka? Uwaga, pazurki w górę, pazurki w górę.
Projekt pod nazwą Poszukiwacze Zaginionych Inicjatyw współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach R P O W Z dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Oś priorytetowa siedem. Włączenie społeczne. Działanie siedem jeden. Programy na rzecz integracji osób i rodzin zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym ukierunkowane na aktywizację społeczno-zawodową, wykorzystującą instrumenty aktywizacji edukacyjnej, społecznej i zawodowej.